Dzisiaj trochę inny film niż zwykle. Dalej będę trenował, ale wracamy do grania w Minecrafta. Nigdy o tym nic nie mówiłem, ani nie wrzucałem filmów o tym, ale kilka lat temu jeszcze grałem i tak sobie pomyślałem, co stoi naprzeciwko, żebym ja do tego wrócił. Mam czas, po szkole czy przed szkołą, dlatego można do tego wrócić, dalej będziemy trenowali. Mam w planach zrobić po prostu więcej filmów o tym, skoro że kiedyś dużo właśnie w to grałem. Dzisiaj też zrobiliśmy trening, ale większość z tego to będzie po prostu granie. Zobaczę w ogóle, czy pamiętam mechanikę i czy nie zginę w pierwszej minucie. Plus jeszcze mogę z moją siostrą pograć, bo ona mi mówiła, że też by chciała. I ten pierwszy świat raczej nie będzie na poważnie. Nie będzie to jakoś długo trwało, bo większość rzeczy powycinam, ale zostawię te najbardziej interesujące. Dobra, kończę z tym gadaniem, możemy lecieć prosto do tego. Jesteś, czy znowu ciebie zaprosić?
Jestem.
Spoko, bierz drewno.
Po co mi?
Nie wiem, inaczej nic nie zrobimy.
Jestem.
Weź jedno drzewo, one powinno wystarczyć.
Zbieram drewno. Co ty robisz?
Musimy pozbyć się owcy, żeby mieć te łóżko, tą wełnę na te łóżko, bo za chwilę noc będzie.
No to do jaskini chodź.
Dobra, a umiesz zrobić kilof?
Tak, ale badyl nie umiem też. Ja mam 8 patyków.
To daj trochę na pochodnie, bo w nocy będzie ciemnica. Masz. Ewidentnie tutaj jest jakiś... No, uważaj, bo ten...
O co chodzi? Nie. Idę szukać wilków.
Jak chcesz, to ci mogę dać tą drugą siekierę, żeś miał do drewna.
Nie chcę jej zużywać, żeby później nie, żeby jej nie zmarnować.
W sensie nie zmarnujesz, mogę ci drugą dać, jak chcesz. Skupmy się na tym, żebyśmy mieli w ogóle te łóżko, bo za chwilę noc będzie.
No. Ja mam dwa braki mięska.
Tutaj masz.
Po co? Nie chcę. Ble.
Jak nie? Jak ci się skończy, to zdechniesz.
Jestem wege.
A, to teraz rozumiem. Wege jesteś.
Daj arbuzka. Kwiatuszki. Chodź za mną.
Gdzie ty? To i tak chyba... Zabiję. Czekaj, bo mnie bijesz, mnie... Pitole, nie, mnie bijesz. Dobra, mam jedzenie. Masz tutaj trochę. Gdzie ty idziesz, wariacie? Aha.
Creeper!
Okej, trzeba się zabarykadować, bo za chwilę jest noc i nie mamy tej wełny. Wszystkie owce uciekają ode mnie. Przynajmniej jest trochę jedzenia, chociaż tyle.
Masz. Bo ja mam dwa mięska. A czemu ty tu dałeś coś takiego? A jak to zjeść?
Lewym klikasz. Okej, chodź kopać.
No, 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 no.
Tylko nie wychodź na zewnątrz. O, patrz, mamy węgiel.
Okienko zrobiłam. Ej no. Ale robisz, tam jest ta. Robi się dzień.
Dobra, chodź tu.
Mam jedno serduszko pół.
Wiem. Zdechła? Mamy nowy świat, tak osobno. Nie będziemy teraz grali z moją siostrą, tylko zrobimy sobie taki osobny. W ogóle, ja kiedyś byłem bardzo dobry w Minecrafta, tylko przestałem grać na kilka lat. A dzisiaj miałem czas, dlatego postanowiłem, że mogę do tego wrócić, w jakimkolwiek stopniu po prostu wrócimy. Mogę z tego jakąkolwiek serię zrobić, nie wiem, jak to będzie jeszcze wyglądało, ale fajnie by było do tego wrócić. Można z tego zrobić więcej niż jeden film, bo chciałbym też zobaczyć, jak daleko jesteśmy w stanie zajść na survivalu. Przeszedłem wszystko już dużo razy, ale nigdy nie miałem takiego świata, gdzie jednak mieliśmy dużo rzeczy. Nie tylko przechodząc cały ten, tylko jednak jakbyśmy się skupiali na budowaniu i zrobieniu czegoś większego. Od razu nam się trafia wioska i nie będziemy się tutaj zatrzymywali, po prostu weźmiemy to, co mamy wziąć, zrobimy jakieś takie podstawowe rzeczy, nie będziemy stąd szli, żeby, mam nadzieję, znaleźć więcej niż tylko jedną. Teraz się skupimy po prostu na przejściu wszystkiego. To powinno raczej potrwać jeden, dwa filmy, żeby to wszystko przejść, a później się skupimy na budowaniu różnych rzeczy, robieniu czegoś innego po prostu. Bo mam już trochę pomysłów i przydałoby się też mieć wystarczająco zasobów tutaj, żeby je zrealizować. Z siostrą chyba też jeszcze pogramy jeden raz albo kilka razy. Tak, na pewno, bo ona mi mówiła, że też by chciała. Już mamy jakby taką serię z tych dni, treningów i tak dalej. Zrobiliśmy już prawie 400 dni, teraz jesteśmy na 300 którymś. I przydałoby się porobić takie różne serie z takich rzeczy, z których możemy. Myślę, że po szkole jestem w stanie zrobić tą serię z Minecrafta. To na pewno będzie też jedna z ciekawszych rzeczy, jakie możemy zrobić na tym kanale.
Nie ma co, na pewno z tego serię zrobimy. I jak sobie tutaj trochę pobudujemy i zobaczymy, co będziemy w stanie z tego zrobić. I na pewno te pierwsze dni to po prostu będzie szukanie różnych rzeczy, albo po prostu chodzenie, bieganie, pływanie. Ale myślę, że 2-3 odcinki i już będziemy w stanie zacząć cokolwiek tutaj robić. Tylko żebyśmy nie zginęli, bo ja mam jakąś taką tendencję do tego. Mimo że to przetrwanie jest dość łatwe, to i tak czasami ginę. A raczej jak sobie ogarniemy większy set, to nie będzie z tym problemu, nie będziemy się musieli martwić o to, że zginiemy. Dlatego teraz tak, skupimy się na znalezieniu diamentów. Nie w tym filmie, w następnym prawdopodobnie. Żeby sobie ogarnąć lepszą zbroję, narzędzia i tak dalej. Bo chciałbym to przejść jak najszybciej i nie marnować czasu po prostu na przechodzenie gry przez 200 dni. Tylko po prostu na budowaniu większych rzeczy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, na pewno będzie ciekawe. To na pewno będzie jedna z ciekawszych serii, jakie możemy zrobić. Tutaj chciałem zobaczyć, czy dalej mam tyle samo CPS-ów co kiedyś, ale wiadomo, że po przerwie kilku lat nie będę w to najlepszy. Musiałbym pograć kilka takich dobrych dni, żeby do tego wrócić. Dobra, kończę. Widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie, także do następnego.